Ojej, ledwo już widzę na oczy.
To po kropelce.
Co?
Hyal-Drop Multi. Jeśli twoje oczy padają ze zmęczenia i pieką, uzupełnij film łzowy naturalną substancją nawilżającą z lepszego, wygodniejszego multidozownika.
Wow, co za ulga.
Hyal-Drop Multi. Cieszy oczy.
Nie no, ja wysiadam.
Dziadek nie wysiada. Może zaraz ruszy.
To ma być rozrywka? To nonsens.
To nonsens, że rozrywka wam wysiada. A internet w T-Mobile to super szybki światłowód, który nie wysiada i zapewnia niepohamowaną rozrywkę od Netflixa. Światłowód i Netflix w jednym pakiecie dla domu za 69 zł miesięcznie.
To mnie rozrywa.
Stoperan działa jak ja, szybko, ale łagodnie.
Stoperan szybko leczy wakacyjną biegunkę, zarówno pierwsze, jak i nasilone objawy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Odwodnienie sprawia, że jesteś cieniem samego siebie. Dlatego weź elektrolity, które cię nawodnią i zasilą i wróć do siebie na 100%.
Gerber Organic. Bogate menu dla Twojego malucha.
Pan Organik farmę miał i uprawiał ją. Eko ziarna wysiewał i ja, i ja. Obiad zjesz, tubkę chcesz, kaszkę dam, deser mniam. Maluch wielki wybór ma i ja, i ja. Gdy Gerbera mama da i ja, i ja.
Z certyfikowanych farm eko, na których wszystko rośnie we własnym tempie. Gerber Organic. Od farmera do Gerbera. Wejdź na gerberorganic.pl.
W sierpniu Rossmann ma dla Was niezbędnik higieniczny, czyli praktyczny prezent w tornistrze. A recenzentki Rossmanna polecają poręczne produkty, które sprawdzą się w szkole i zapewnią świeżość i czystość od pierwszego dzwonka.
Gdy twój mózg w lot dostrzega możliwości, a mięśnie precyzyjnie wykonują zadania, to znaczy, że znasz moc elektrolitów Orial. Orial zasila mięśnie i mózg. Dostępny w aptekach, również w wersji Max.
Muszę działać szybko, ale ostrożnie. Gdy boli naprawdę mocno, biorę Apap Extra. Usuwa silny ból, ale nie zaburza refleksu. A ja wracam tam, gdzie mnie potrzebują. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
A dla starszaków APAP Junior. Gdziekolwiek jesteś, ból i gorączka mija. I nie trzeba go popijać. APAP Junior błyskawicznie się rozpuszcza.
Zawsze chcę mieć olśniewająco piękne włosy. Dlatego wybrałam Tresemmé, jedyną markę, której używają profesjonaliści na New York Fashion Week. Profesjonalny efekt w Twoich rękach każdego dnia. Tresemmé. Tylko w drogeriach Rossmann.
Wszystko zależy od rzutu monetą. Jedni lądują w luksusach.
Czuję się jak Julia Roberts w Pretty Woman.
Drudzy muszą radzić sobie sami.
Jaka meta, ty? Aj! Mój dziadek mówi, jak masz cebulę i słoninę, to już jesteś bogata, a my mamy $100.
Znany program podróżniczy.
Żyć w luksusie to też nie jest prosto.
No, dokładnie.
Teraz w polskiej wersji. Orzeł czy reszka w niedzielę o 22 w TTV.
Wolność. Świadomość ci płynie, jak flamingi po stawie. Jesteś lewitującym dmuchawcem, pierzastą beztroską na niebie. Nie masz nic na głowie. Jest lato.
Szkoda lata na myślenie o rachunkach. O opłatach za prąd czy gaz przypomną ci powiadomienia w aplikacji mojej ING. ING Bank Śląski. Liczą się ludzie.
Dumny tata. <laughs> Tak. Jesteś mną z przyszłości. Chciałem ci podziękować, że zacząłeś oszczędzać. Takie tam drobne same się odkładają. Z czasem uzbiera się konkretna suma. Patrz, teraz kichnie. Dwa razy. I co zrobimy z zaoszczędzonymi pieniędzmi? My nic, ona wszystko.
W przyszłości sobie podziękujesz, że otworzyłeś konto, które samo oszczędza. Inteligentne kredyty, oszczędności, finanse. mBank. Bądź bogatszy.
Chrupiące kwadraciki Cini Minis mają tak doskonały cynamonowy smak, że nie można im się oprzeć. Cini Minis. Obłędnie cynamonowe. Nowość Cini Minis Crazy Crush. Chrupiące płatki z nadzieniem o smaku cynamonowym.
Mocne i gęste włosy to marzenie wielu kobiet. Klientki często pytają, co zrobić, żeby włosy nie wypadały i były zadbane. Moja rada? To właściwa pielęgnacja w domu. Czyli dobrze dobrane, najlepiej naturalne kosmetyki. Dlatego polecam serię Skrzypowita.
Szampon i serum Skrzypowita Pro to kosmetyki do włosów wypadających, których skuteczność potwierdzają badania. A teraz nowość. Maska do włosów Skrzypowita Pro, która dodatkowo zregeneruje Twoje włosy i doda im objętości. Skrzypowita. Jesteś piękna.
Wredna opryszczka. I te białe ślady. Zastosuj Hascovir Lipożel.
Nie. Jest niewidoczny. Bezbarwny Hascovir Lipożel łagodzi swędzenie i pieczenie i nie zostawia białych śladów. Stop wrednej opryszczce.
I białym śladom.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Drużynowe Mistrzostwa Europy w lekkiej atletyce. Polska faworytem. Od piątku na żywo w Eurosporcie 1.
Sposób na następną podróż? Z Kayak porównasz ceny noclegów z setek różnych stron i oszczędzisz do 40%. Kayak. Twój sposób na najlepsze oferty hoteli.
Różnie nazywamy uporczywe problemy w jamie ustnej.
Jakby krostka od wewnątrz.
Coś zrobiło mi się w buzi.
Ranka od protezy.
Piekące, bolące miejsce.
Jakby ich nie nazywać? Można je wszystkie skutecznie leczyć. Jest złoty środek, Bajkadent. Poznajmy jego naturę.
To jedyny lek z tarczycy bajkalskiej, który leczy stany zapalne jamy ustnej. Bajkadent działa przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie i przeciwgrzybiczo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Niedługo pierwszy dzwonek, a ja jeszcze nie gotowa.
To chodź do Pepco. Kupisz ubrania z superbohaterami dla dużego i małego. 19,99 za wytrzymałe spodnie dresowe i 9,99 za bawełniane koszulki.
A dla dziewczynek?
Są zestawy z Mini i Miki. Koszulki lub wygodne leginsy za 9,99, a pojemne plecaki za 29,99.
Dzięki, masz swoje sposoby na nowy rok szkolny.
Szkolne hity już od czwartku. Pepco. Więcej za mniej. Codziennie.
Wybierając się na wymarzony wyjazd, nie chcemy, żeby cokolwiek poszło nie tak, prawda?
Ale że co? Ała!
Dlatego tak na wszelki wypadek kup ubezpieczenie podróżne. Wejdź na rankomat.pl i porównaj ceny takich firm jak AXA Assistance, Generali, Europa Ubezpieczenia, Nationale Nederlanden czy Signal Iduna. W Rankomat Ubezpieczenie kupisz taniej nawet
o połowę?
O połowę. Rankomat.pl. Porównuj ubezpieczenia, kredyty, pożyczki oraz oferty GSM.
To afta, a to specjalista Sachol Aftigel. Niczym opatrunek izoluje aftę, zmniejsza ból, goi. Sachol Aftigel. Pierwszy ratunek na afty.
Mocne i gęste włosy to marzenie wielu kobiet. Klientki często pytają, co zrobić, żeby włosy nie wypadały i były zadbane. Moja rada? To właściwa pielęgnacja w domu. Czyli dobrze dobrane, najlepiej naturalne kosmetyki. Dlatego polecam serię Skrzypowita.
Szampon i serum Skrzypowita Pro to kosmetyki do włosów wypadających, których skuteczność potwierdzają badania. A teraz nowość. Maska do włosów Skrzypowita Pro, która dodatkowo zregeneruje Twoje włosy i doda im objętości. Skrzypowita. Jesteś piękna.
Ojej, ledwo już widzę na oczy.
To po kropelce.
Co?
Hyal-Drop Multi. Jeśli twoje oczy padają ze zmęczenia i pieką, uzupełnij film łzowy naturalną substancją nawilżającą z lepszego, wygodniejszego multidozownika.
Wow, co za ulga.
Hyal-Drop Multi. Cieszy oczy.
Martwisz się, że twoje nogi nie wyglądają dobrze? Widoczne obrzęki, ból, nasilone żylaki to ryzyko zastojów i zakrzepów. Zapobiegaj im. Jak? Zdecydowanie. Stosując Dobenox. Silny lek, który poprawia przepływ żylny, leczy żylaki i zapobiega zakrzepom. Dobenox. Silny lek zapobiegający żylakom i zakrzepom.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dobenox. Powstrzymaj żylaki i zakrzepy, a na silniejsze objawy Dobenox Forte.
Dobrze wiecie, że czasem jesteście zbyt pochopni.
Trochę nieosiągalni. Tak, czasem jesteście właśnie tacy. No i co? I tak was uwielbiamy. Darmowa dostawa, 100 dni na darmowy zwrot, punkty odbioru i zwrotu. Więcej na zalando.pl.
Lekka atletyka z Bydgoszczy. Od piątku na żywo w Eurosporcie 1.
Plamy niestraszne, kiedy malujesz ściany plamoodporną farbą Dulux. Kup 5 litrów wybranej farby Dulux i odbierz 20 zł na zakupy w Castoramie. Plamoodporna farba Dulux. Jedynie za 64,98. Oferta dostępna wyłącznie w sklepach stacjonarnych.
Porozmawiajmy dzisiaj o złotych misiach Haribo. Kto pierwszy się rzuci na żelki? Te żółte to bym jadł i jadł. Ja wolę te malinowe, bo one są bardziej truskawkowe. Wszystkie są takie owocaśne. Ja sobie wziąłem jednego do ściskania. Skaczą hop, hop, hop. Chciałem jeszcze powiedzieć, że żelki Haribo są przepychota.
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych.
Jest taki sam. No prawie.
Jest dużo lepszy.
Prima. Moc drobnych gestów.
Sponsorami programu są Polski Klub Wyścigów Konnych, organizator Narodowego Pokazu Koni Arabskich oraz partnerzy pokazu.
Założona ponad 200 lat temu stadnina Janów Podlaski to obecnie jedna z najsławniejszych hodowli koni czystej krwi. Powierzchnia obiektu wynosi niemal 1700 hektarów. Na terenie znajduje się 16 stajni i rozbudowana infrastruktura. Stąd pochodzą ogiery i klacze, które na corocznych aukcjach osiągają niebotyczne sumy. Od momentu pojawienia się na świecie konie są przygotowywane do walki o najwyższe tytuły. W pierwszej połowie roku 2019 w stadninie przybyło aż 92 źrebiąt, potencjalnych przyszłych czempionów. Codzienne treningi sportowe są gwarancją doskonałej formy. Równie ważna jest umiejętność prezentacji swoich zalet. Hodowla to nieustająca, codzienna praca. Warta swojej ceny.
Sponsorami programu byli Polski Klub Wyścigów Konnych, organizator Narodowego Pokazu Koni Arabskich oraz partnerzy pokazu.
To afta, a to specjalista Sachol Aftigel. Niczym opatrunek izoluje aftę, zmniejsza ból, goi. Sachol Aftigel. Pierwszy ratunek na afty.
Co mi może pani polecić na nieświeży oddech?
Wiem, czego pan potrzebuje. Na nieświeży oddech proszę wypróbować pastę Lacalut Flora.
Lacalut Flora?
Duża ilość bakterii w jamie ustnej może być przyczyną przykrego zapachu. Specjalna formuła pasty i płynu Lacalut Flora pomoże zwalczyć nieprzyjemny zapach z ust i zapewni świeży oddech. Zmień swoją pastę i płyn na Lacalut Flora i poczuj różnicę.
Stoperan działa jak ja, szybko, ale łagodnie.
Stoperan szybko leczy wakacyjną biegunkę, zarówno pierwsze, jak i nasilone objawy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Odwodnienie sprawia, że jesteś cieniem samego siebie. Dlatego weź elektrolity, które cię nawodnią i zasilą i wróć do siebie na 100%.
Nie trzeba być aktorem, by wiedzieć, jak krępujące mogą być wzdęcia brzucha. W takich sytuacjach polegam na sprawdzonych środkach i biorę Ulgix Wzdęcia.
Ulgix Wzdęcia to wysoka dawka symetykonu w jednej kapsułce. Skutecznie, ale dyskretnie eliminuje pęcherzyki powietrza, przywracając brzuchowi ulgę.
A mnie? Pewność siebie.
Ulgix Wzdęcia. Skutecznie zbija wzdęcia. A na silne wzdęcia weź Ulgix Wzdęcia Max.
Czy twój żel pod prysznic jest łagodny dla mikrobiomu?
Nie wiem, co to jest.
To żywa warstwa ochronna skóry.
Bariera?
Należy ją chronić. Odkryj nawilżającą